Mnie się nie martw, o mnie się nie martw.
W trzecim sezonie naprawdę bardzo dużo się dzieje, pojawia się wiele nowych postaci i będzie dużo niespodzianek.
Mogę zdradzić już, że tak, Marcin Kaszuba i Iga Małecka są razem w szczęśliwym związku.
Iga jakby jest spełniona, szczęśliwa i może przez chwilę tak odsapnąć, poczuć się spokojna i no w końcu jakoś spełniona.
Jest wiele emocjonalnych scen, wiele zawrotnych akcji, które wprowadzą duży chaos. Mój ojciec serialowy Krzysztof Stelmaszyk, Marek Kaszuba wprowadza do kancelarii, którą przejmuje i rządzi nią twardą ręką.
O wiele więcej pracuję w kancelarii za sprawą nowego szefa. Aśka jest bardzo z tego powodu zadowolona. Jej związek się rozwija, aczkolwiek czekają ją pewne zakręty życiowe.
To jest chyba jedyna transza taka, w której Iga, przez to, że to życie osobiste zaczyna się jej porządkować, może jakby skupić się na sobie, na swoim rozwoju. Bardzo mocno angażuje się w te swoje studia, resocjalizację. Nie rezygnuje z swojej pracy oczywiście, ale próbuje szukać swojego miejsca też w sferze zawodowej, w życiu.
Pójdę do kina z Wackiem lub Wickiem, z Jackiem zatańczę twista.